Okręg 32 Sosnowiec. Barbara Dolniak, 55 lat. Od 25 lat sędzia specjalizujący się w problematyce prawa cywilnego. Ukończyła studia podyplomowe w zakresie prawa Unii Europejskiej, public relations oraz prawa cywilnego. Odznaczona szeregiem wyróżnień, w tym złotą odznaką honorową Polskiego Towarzystwa Niewidomych. Interesuje się literaturą, teatrem, muzyką poważną i podróżami. Sosnowiec, Barbara Dolniak.
Szanowni Państwo, jestem prawnikiem, sędzią specjalizującym się w problematyce prawa cywilnego. Od lat na co dzień mierzę się z niedoskonałościami polskiego systemu prawnego. Praca pozwala mi dostrzec największe bolączki systemu, bariery utrudniające życie milionom obywateli, bariery, które uniemożliwiają swobodne podejmowanie przedsiębiorczości, a także te, które utrudniają nam szybkie, skuteczne rozwiązywanie sporów i załatwianie codziennych spraw. Najważniejsze problemy polskiego systemu prawnego to nadmiar przepisów, ich zawiłość i niezrozumiałość. System legislacyjny ma służyć obywatelom. Dobre prawo to takie, które buduje poczucie bezpieczeństwa. Jest gwarantem stabilności państwa. I proszę Państwa, staje się motorem napędowym dla gospodarki. Dlatego właśnie są nam potrzebne przemyślane rozwiązania ustawowe, które zlikwidują chaos w przepisach, spowodują, że obywatel będzie mógł łatwiej odnaleźć się w gąszczu ustaw, zarówno w sprawach dotyczących życia prywatnego, jak i prowadząc działalność gospodarczą. Usprawnią pracę wymiaru sprawiedliwości, przyspieszając i upraszczając procedury, a tym samym skracają czas do wydania wyroku. A co za tym idzie, proszę Państwa, dadzą poczucie bezpieczeństwa i sprawiedliwości wymierzanej szybko i skutecznie. Jestem przekonana, że dobre zmiany w systemie legislacyjnym są możliwe i możemy ich dokonać w krótkim czasie. Rozwiązaniem, które proponuje Nowoczesna, jest zasada, która już sprawdzona jest w świecie. Jeżeli wprowadzimy jeden nowy, klarowny przepis, jednocześnie eliminujemy co najmniej dwa inne, które obowiązują.
Proszę Państwa, tym samym nasze życie może być co najmniej 2 razy prostsze. Koniecznym jest również wprowadzenie mechanizmów, które skutecznie usprawnią pracę sądów, pracę sędziów, pozwalając, by przede wszystkim skupili się na orzecznictwie. Ważnym, ale niedocenianym elementem wymiaru sprawiedliwości jest także mediacja. W ten sposób, proszę Państwa, nasz system krok po kroku stanie się prostszy, bardziej zrozumiały dla nas, obywateli, a egzekwowanie przepisów prawnych szybsze i skuteczniejsze. To podstawa. Jeżeli chcemy, by nasze państwo było nowoczesne i silne oraz by dawało obywatelom szansę na rozwinięcie skrzydeł. Nowoczesną Polskę zacznijmy budować od fundamentów. Fundament to dobre prawo, a dobre prawo to proste prawo.